Dzień dobry wieczór, dzień dobry wieczór, Piotrze.
O, dzień dobry i dobry wieczór jednocześnie, Marku.
Ha, to taka nowa formuła. Piotrze, no jak przykro mi powiedzieć, ale minął kolejny miesiąc, to, to o tyle mi przykro, a, że dla mnie, dla człowieka w moim wieku to już jest zawsze jakaś znaka, że, oznaka, że coś ucieka bezpowrotnie. No dobrze, ale pomińmy, pomińmy te wątki, pomińmy te...
Tak, tak. Znaczy masz rację. Zleciał kolejny miesiąc, jeszcze niedawno był luty, pamiętam, a tu już sierpień niebawem, niedługo Wszystkich Świętych, jak to mówią, Sylwester i Nowy Rok. Tak to leci.
Tak, a kiedyś się śmiałem ze swojego dziadka, który mi powiedział w lipcu, że idzie zima i czas kupić węgiel. Jakoś dzisiaj mniej się z tego śmieję, ale Piotrze, spotkaliśmy się jak co miesiąc, żeby porozmawiać o najnowszym numerze Nieznanego Świata. Zaczynajmy w takim razie.
Numer jest bardzo bogaty w treści i pozwól, że odwrócimy rolę po raz kolejny i to ja cię, ja cię zapytam znowu, bo numer otwiera twój wywiad z Piotrem Plebaniakiem i tutaj wywiad jest bardzo długi i trochę wielowątkowy, ale takim kluczem słowem jest ultrakooperacja, o której między innymi rozmawiacie i wiesz, tak się dzisiaj wiele mówi na świecie o złej sytuacji, tam o pogłębiającym się kryzysie klimatycznym i tak dalej, a tu okazuje się, że ludzkość mogłaby współpracować na wielu poziomach, ale problemem, jak się okazuje, nie są różnice kulturowe, tylko konflikt interesów. I to niezwykłych ludzi.
To chyba aż tak proste nie jest, że ludzkość byłaby w stanie ze sobą konkurować, bo nie w wywiadzie, ale w wielu innych miejscach Piotr Plebaniak, który jest w tej chwili mieszkańcem Tajwanu, ale w ogóle jest Polakiem, socjologiem, który z Polski był sobie wyjechał, bo na Tajwanie znalazł wiele ciekawych wyzwań dla siebie, między innymi naukę języka chińskiego. Ta nauka bardzo sprawnie mu poszła, bo w tak zwanym międzyczasie przetłumaczył bezpośrednio z języka chińskiego sztukę wojny Sun Tzu. To o tyle ważne, że wcześniejsze tłumaczenia, które trafiały na rynek polski, to były tłumaczenia via język angielski. Tymczasem to jest bezpośrednio z chińskiego i okazuje się, że ta sztuka wojny, którą znaliśmy za pośrednictwem języka angielskiego i ta, która jest tłumaczona bezpośrednio, troszeczkę się różnią, a nawet bardzo troszeczkę. Ale to nie jest głównym tematem. Mówmy dalej o, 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 o wywiadzie. Ten wywiad jest niezwykle ciekawy, ale on pokazuje no, Wspomniałem o tym, że Piotr Plebaniak podkreśla jedną ważną rzecz, że kultura, szeroko rozumiana kultura, w, to jest coś, co nie da się ze sobą krzyżować, co nie da się ze sobą pogodzić, co w jednym miejscu może występować. Właśnie multikulti to jest coś, czego Piotr Plebaniak nie rozumie i absolutnie odrzuca. Nie da się wprowadzić na jednym miejscu dwóch kultur. Zawsze jedna będzie zjadała drugą i ten dosyć agresywny język, którego używam, on jest adekwatny do tego, co się dzieje, jeśli chodzi o zjawiska społeczne. Ale wróćmy do tej ultrakooperacji. Ultrakooperacja w ramach, czyli taka współpraca, ona się też wiąże z innym pojęciem, asabia. To są takie pojęcia, które mówią o tym, że w ramach jednej kultury wytwarza się pewien, pewien mechanizm współpracy, w której jednostka jest w stanie poświęcić swoje dobro dla dobra ogółu. Ja wiem, że to, co w tej chwili mówię, wydaje się przynajmniej niektórym z Państwa no, dosyć egzotyczne, bo w naszym społeczeństwie obserwuje się to coraz rzadziej. Tymczasem to jest cecha silnego społeczeństwa, tak przynajmniej Piotr Plebaniak to udowadnia i pokazuje, że to, z czym mamy do czynienia obecnie w naszej zachodnioeuropejskiej kulturze, to jest raczej schyłek i upadek niż jakakolwiek próba podniesienia tej kultury do, do takiego stadium, jak przeżywała, jak to ta kultura przeżywała w ostatnich wiekach. Dzisiaj wszyscy jesteśmy świadkami i jak obserwujemy to z pierwszych rzędów, że europejska kultura, ta kultura białego człowieka, z którą, nie, nie oszukujmy się, spora część świata walczy, to ta kultura po prostu ginie, ginie na naszych oczach, a w dodatku my przyczyniamy się do tego, czasami świadomie, czasami nie, do tego, że, o, że ona upada po prostu.
Tak, jak mówiłem, wywiad jest wielowątkowy, skupia się też na, na, na kulturze Tajwanu, ale to każdy sobie może o tym przeczytać. Ale przejdźmy, Marku, do kolejnych punktów z Nieznanego Świata tego nowego numeru. Kolejny godny uwagi artykuł zatytułowany Tylko Jazień nie śpi wyszedł spod pióra Wojtka Chudzińskiego, jest częścią jego cyklu poświęconego świadomości. I tutaj Wojtek odwołuje się do trzech wielkich nazwisk dla mechaniki kwantowej, Heisenberga, Bohra i Schrödingera, którzy wyjątkowym szacunkiem darzyli, jak się okazuje, Wedy. Ta fascynacja kosmologią hinduistyczną i tamtejszymi eposami jest wśród fizyków dość powszechna, bo Oppenheimer, o którym jest tak głośno za sprawą filmu, który bije rekordy popularności, no też się fascynował Bhagavad Gitą i, i opisem cudownych broni. Ja ci powiem, że ja tego Oppenheimera oglądałem.
A ja też i za chwilę o tym powiemy.
Tak.
Dobrze, ale wróćmy do, do tej kwestii, o której pisze Wojtek, bo otóż Schrödinger, który jako fizyk prowadził też bardzo bujne i kontrowersyjne życie, postulował, że we wszechświecie istnieje de facto jeden umysł, ale ten jeden umysł wyraża się na wiele sposobów. To w pewien sposób rozwiązuje nam różne, różne paradoksy świadomości, także te związane z jej rolą w mechanice kwantowej. No i oczywiście to skierowało dyskusję na zupełnie inne tory i otworzyło drogę takim, takim myślicielom jak na przykład Bernardo Kastrup, o którym jeszcze będzie mowa. No ale muszę powiedzieć, że ten, ten cykl Wojtka ma wyjątkowy charakter, wyjątkowo go cenię. Ja mam <laughs> nadzieję, że on się tak szybko jeszcze nie skończy, bo to jest podsumowanie naszej obecnej wiedzy na temat świadomości i też alternatywnych hipotez na jej temat.
Tak, przewracam strony i niejako sąsiaduję z artykułem Wojtka Chudzińskiego, artykuł, który byłeś, popełniłeś wspólnie z naszą znajomą z Bibliotekarium dwa zero, Joanną Bohaczek-Trąbską, a w dodatku artykuł o Jasnej Górze. To się teraz tłumaczy.
Tak, no jako że z Joanną jesteśmy tutaj reprezentantami miasta ze świętą wieżą, to żeśmy taki artykuł popełnili, a że oboje się zajmujemy też zjawiskami z pogranicza, to zwróciliśmy uwagę na mniej omawiane i często przemilczane kwestie związane z, z, ze wzgórzem, z klasztorem. Na przykład, wiesz, wiele osób się nie zastanawiało nad tym, czy to jest przypadek zupełny, że taką krainę jak Jura Krakowsko-Częstochowska od jednej strony zamyka ogromny energetyczny punkt, jakim jest słynny czakram wawelski, od drugiej właśnie Jasna Góra. Piszemy też o tym, co odkrył w tej sprawie znany radiesteta Leszek Matela, z którym się konsultowaliśmy. Oprócz tego zgłębiamy taką krążącą od dawna hipotezę, że Jasna Góra mogła być przedchrześcijańskim centrum kultu razem z kilkoma sąsiednimi ośrodkami, które, na których też być może zbudowano potem e, chrześcijańskie świątynie. Bo ten okrąg, ten, ten, ten wianuszek sanktuariów otaczających Jasną Górę jest naprawdę duży. No i ja też tam dodałem taki wątek o Jasnej Górze jako dawnym centrum egzorcyzmów, bo się okazuje, że w epoce staropolskiej takim właśnie była. Mało kto o tym dzisiaj pamięta. Co jeszcze, na co jeszcze chciałbym zwrócić uwagę w tym, w tym numerze? Jest tam tekst o klątwie petersburskiego kanału obwodowego. To jest taki, no jak sama nazwa wskazuje, kanał w mieście Sankt Petersburg. Marek Ochrem analizuje tam pewną bardzo ciekawą miejską legendę związaną z tym, z tym obiektem. Otóż co dekadę w latach zakończonych trójką kanał pożera dużą liczbę ofiar, samobójców. Natomiast obecnie jakimś przypadkiem, gdy klątwa znowu ma o sobie dać, Rosja znajduje się w takiej sytuacji, w jakiej się znajduje. No a Petersburg jest centrum putinistów. Jak na to patrzeć z tej perspektywy legendy miejskiej? No o tym już pisze autor. Wiem, Marku, że tam cię jeszcze zainteresował Igor Witkowski ze swoim felietonem.
No to prawda, bo Igor Witkowski, no powiem tak, znam osoby, które się z Igorem Witkowskim nie zgadzają i jakby ciągle polemizują. Znam osoby, które no, właściwie spijają z ust tego publicysty każde słowo. Jedno nie da się ukryć. Naprawdę teksty Igora Witkowskiego to ja pochłaniam zawsze no, na pierwszym miejscu niemalże.
Mhm. On tutaj, tutaj pyta w sposób taki bardzo otwarty, co czeka naszą cywilizację i tutaj wskazuje na kolejny analizowany przez siebie wątek. Ja nie będę go zdradzał specjalnie, dlatego że w wielu numerach, znaczy w kolejnych numerach mamy, mamy bardzo podobne do siebie publikacje pana Igora, ale zwracające uwagę na bardzo różne, różne treści, często pomijane w takim oficjalnym dyskursie. Ale mamy jeszcze jedną ciekawą rzecz y, y, związaną z tajemnicami kosmosu. Otóż Marcin Gibas w tym numerze opisuje tajemnicę słynnej gwiazdy Matuzalema. To jest jedna z wielkich zagadek astronomii. Według przeróżnych obliczeń, jakie poczyniono na przestrzeni lat, to ta gwiazda górowała wiekiem nad wiekiem całego kosmosu. Otóż jeżeli wszechświat liczył sobie trzynaście przecinek sześć miliarda lat, to gwiazda Matuzalem według analiz, jak mówię, astronomów była starsza. Jak zatem możliwe jest, że coś, co się, wiesz, ukształtowało długo po Wielkim Wybuchu, mogło być starsze od samego Wielkiego Wybuchu? Na to pytanie postanowili odpowiedzieć uczeni. No i muszę powiedzieć, że często im wychodziło, że ta gwiazda jednak starsza jest. Jakie metody stosowali, to sobie przeczytacie. Ale ostatnio, wiesz, rzucił mi się w, w oczy taki artykuł, że to, co myśleliśmy o wieku wszechświata, to też jest jakaś tam mrzonka, bo on sobie liczy przynajmniej dwa razy tyle. Nie trzynaście miliardów lat, a dwadzieścia sześć z hakiem, jak to się mówi. To oczywiście jest wąski wycinek tego, co znajdziecie w numerze. Jeżeli się chcecie dowiedzieć więcej, to odsyłam Was na stronę w w w kropka nieznany świat kropka p l, a także na w w w kropka nieznany kropka p l, jeżeli interesuje Was na przykład zakup numerów archiwalnych.
Cóż, Piotrze, a my jak zwykle słyszymy się za miesiąc.
Za miesiąc, za miesiąc, tak. Do usłyszenia.